Pamiętaj, aby zawsze być gotowy na zmianę, czy to swojego towarzystwa, czy na przykład siebie, ponieważ właśnie my na tym świecie tak naprawdę jesteśmy po to, aby właśnie budować relacje, aby po prostu właśnie coś tworzyć, czy to nawet jakąś pracę, zarabiać pieniądze, po prostu czy pisać, czy nawet właśnie robić jakieś różne inne aktywności. Naprawdę są miliony wariantów, jednakże za każdym razem bądź gotowy na przykład właśnie coś robić, ale nagle gdy tego nie czujesz, to po prostu przestawać. I tak samo może być z relacjami, gdy na przykład czujesz, że jakaś relacja nie jest dla ciebie, czujesz się po prostu źle, zawsze bądź gotowy, ale po prostu powiedzieć żegnam, jakby nie czuję tego na przykład i po prostu iść. Zamiast na przykład męczyć się z tą osobą, albo na przykład zamiast komuś dawać nadzieję, albo budować coś, czego po prostu nienawidzisz, albo gdzieś tam chodzić, gdzie nie lubisz. Więc serio, zawsze bądź gotowy, aby na przykład odmówić, jak czegoś nie chcesz robić, albo na przykład właśnie być po prostu szczerym, na przykład właśnie z jakimiś osobami, bo naprawdę lepiej jest być szczerym, niż na przykład właśnie udawać i potem tak jakby siebie ranić, naprawdę to jest bez sensu, więc zawsze bądź gotowy, aby po prostu powiedzieć, że na przykład żegnam i idę na przykład w swoją stronę i ta osoba pójdzie w swoją stronę. I również zawsze na przykład właśnie jak coś tworzysz, coś robisz, pamiętaj, że nic nie jest na zawsze, zawsze musimy jakby nagle przestać coś robić, bo na przykład tego nie czujemy, bo na przykład jakieś różne niespodziewane sytuacje i zawsze bądź z tym ok, ale dalej pamiętaj, aby właśnie coś tworzyć, pisać, nawet jak robisz to tylko dla siebie i to zadowala jakby ciebie, dalej kontynuuj, to jest bardzo ważne. Nigdy też nie wiadomo, co nas czeka w przyszłości, dlatego staraj się robić wszystko w teraźniejszości, co po prostu czujesz. Jakiś bodziec taki motywacyjny, działaj i się nigdy nie poddawaj. I zawsze bądź gotowy po prostu, że jak czegoś nie lubisz, kogoś nie lubisz, to po prostu bądź gotowy do bycia jakby szczerym i do po prostu powiedzenia żegnam, bo naprawdę nie ma po co się męczyć, nie ma po co kogoś oszukiwać. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.